Cześć ekipa. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć kilka słów na temat sesji zdjęciowej, jaką wykonałem panu Andrzejowi Grabowskiemu. Nie wiem, czy widzieliście to zdjęcie w moim portfolio, jeśli nie, pokazuję teraz. Wszystko zaczęło się od tego, że po prostu napisałem maila do pana Grabowskiego, czy nie chciałby przyjść do mnie na sesję zdjęciową. Oczywiście w mailu zamieściłem kilka zdjęć, jakie wykonuję, powiedziałem kilka słów o sobie, a na odzew nie musiałem długo czekać, bo już następnego dnia dostałem telefon od pana Andrzeja, że bardzo chętnie przyjdzie do mnie do studia, że bardzo chętnie weźmie udział w sesji. Umówiliśmy się praktycznie, chyba było 3 dni później. Sesja trwała może 20 minut, chyba nie dłużej. Teraz minęły jakieś 2 miesiące od sesji i w międzyczasie udało mi się nawiązać bardzo ciekawą współpracę z firmą Hergon, która zajmuje się drukiem i oprawą obrazów. Marcin, właściciel tej firmy, zdeklarował, że bardzo chętnie wydrukuje i oprawi obraz dla pana Andrzeja. Zobaczcie krótką przebitkę z tego, jak drukowaliśmy obraz. I taki obraz dzisiaj pan Andrzej ode mnie dostanie. Pan Andrzej już dojeżdża, za chwileczkę będzie u mnie, także ja kończę przygotowania i zobaczymy, co będzie dalej. Dzień dobry, panie Andrzeju.
Moje uszanowanie, witam pana, panie Michale.
<laughs> Panie Andrzeju, zaprosiłem pana, dlatego że chcę panu coś sprezentować.
Tak, pan mówił, że prezent sprezentować, ale nie mówił co.
I ten... No i o to chodzi, bo chciałem panu zrobić niespodziankę.
Aż się boję. Ojej, no pięknie, bardzo piękne i jeszcze oprawa. Pan właśnie tak jak pan mówi, malarskie, bardzo, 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 bardzo ładne, bardzo nieco, że wymyślone, nic w tym nie ma wymyślonego, a jest, no jest obraz, po prostu jest obraz.
Tych zdjęć.
Bardzo mi się podobał i bardzo podoba mi się to zdjęcie. Świetnie, no bardzo dziękuję, naprawdę fantastycznie. Chcę oprawić takie kilka zdjęć Katharine Hepburn, no takich aktorów, kiedy ja byłem młody, oni byli młodsi niż ja. No ale może czas minie, nie jesteśmy tacy. Wszystkiego dobrego.